Real Pharm E A A to zbilansowana formuła wszystkich niezbędnych aminokwasów egzogennych. To wszystko w formie instant w pysznych smakach. Sprawdź na real pharm kropka e u.
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj drugi dzień treningu, drugi dzień przygotowań do Giants Live. Jedna konkurencja, która będzie, będzie właśnie to moja koronna, <laughs> ulubiona. Możecie zgadnąć jaka. Więc dzisiaj zrobimy martwy ciąg. Ja naprawdę no, nienawidzę tej konkurencji, ale zauważyłem, że z biegiem czasu powoli, powoli mi to idzie jakoś do przodu. Dzisiaj mam nadzieję, zrobimy, yy, użyję kostium i mam nadzieję, że zakończymy trening na trzysta sześćdziesiąt kilogramów. Nie będzie to moje maksimum, ale chcielibyśmy zrobić dwie serie po dwa powtórzenia. Takie są plany, trzysta sześćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt kilogramów, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Zrobimy rozgrzewkę, rozciągnęliśmy się już trochę. Zaczynamy od siedemdziesięciu kilogramów, będę dokładał co dwadzieścia pięć w górę, czyli co pięćdziesiąt na, co pięćdziesiąt na gryf. I no zobaczymy. Pierwsza seria będą takie, że zrobimy więcej powtórzeń, później będziemy zmniejszać powtórzenia, dodawać ciężar. Malutko. Znaczy się, jeśli chodzi o zawody, na Mistrzostwa Świata rok temu zrobiłem trzysta siedemdziesiąt pięć na trzy. W tym roku na sześć. Ale mój maksymalny ciężar się nie zmienia, jest cały czas około czterystu do czterystu kilogramów, więc cały czas coś tam brakuje. Pamiętam, że w wieku osiemnastu lat robiłem trzysta, więc teraz dwadzieścia sześć lat i, i robię czterysta, więc sto kilo w tym czasie tylko zrobiłem. No naprawdę to jest, to jest moim zdaniem nic. Więc jeśli ktoś mi mówi, że nie progresuje w ciągu tam kilku miesięcy, to niech nie gada głupot, bo nie wie chyba, co ja czuję. Ciężko powiedzieć. No, zakończył karierę, więc, więc teraz na pewno nie jest taki silny, jak był. Nie wiem, czy nawet by chociaż czterysta podniósł, ale no wiadomo, teraz mu nie zależy na tym, ponieważ chyba bardziej liczy się ze swoim zdrowiem, bo naprawdę chyba tak moim zdaniem zakończył karierę ze względu na zdrowie, ponieważ naprawdę musiał dużo, dużo poświęcić temu, żeby zrobić takie ciężary. I no, moim zdaniem zdrowie jest trochę ważniejsze od tych, od tych wyników. Jeszcze ma jeszcze rodzinę, więc ma dla kogo żyć.
A w Polsce kto ma najlepsze ciągi według ciebie?
Na ten moment chyba Krzysztof. Więc, więc na razie, na razie jestem za nim. Nie wiem, może jestem drugi. To mi się wydaje. Jeśli robię czterysta, no to, no to jestem drugi. Ale dalej za nim.
Jeszcze był Baron, tak kiedyś?
Tak, Mateusz Baron ciągnął czterysta, czterysta dwadzieścia chyba, więc to naprawdę mega dobry wynik. Rafał Kobylarz w dobrej formie ciągnął ponad czterysta dwadzieścia, Grzegorz Szymański ponad czterysta, więc takie dobre rezultaty były. A potem już nie wiem, kto robił, jakie tam ciężary robili. Teraz robimy trzy powtórzenia, dokładamy potem, znowu zrobimy trzy, zrobimy trzy, potem ubierzemy kostium i będziemy dokładać ponownie. W kostiumie muszę się przyzwyczaić trochę, więc nie, nie będę od razu na docelowy taki maksymalny ciężar ubierał kostiumu. Muszę tak stopniowo przyzwyczaić się do niego.
Góra mocno.
Raz, dwa, trzy. Hop.
Mocno!
Raz. Dwa.
Dawaj, dwa.
Trzy.
A jak w ogóle ten pomarańczowy kostium, co miałeś w Afryce, tego pierwszy raz miałeś wtedy?
No, tak dziwnie mi leży, nie, nie mogę się do niego przyzwyczaić. W sumie nawet teraz nie mam czasu na nim za bardzo trenować, ponieważ mam cały czas te zawody, te treningi są takie napięte i no nie mam czasu go testować i wolę jednak użyć ten swój stary, nieco zużyty, ale w nim się czuję bardzo komfortowo i, i czuję, że naprawdę jest idealnie tutaj ułożony dla mnie, więc jeśli będzie zima, będę na takim off-sezonie, że będę miał czas na takie treningi, żeby sobie popróbować, na pewno zacznę go używać, ale nie teraz, teraz nie mam czasu naprawdę i szkoda mi tego, ponieważ gdybym wziął ten stary kostium do Afryki i go ubrał, to mam nadzieję, tak myślę, że te czterysta na pewno bym, bym, bym zakończył, a tamten kostium jednak nie wiem, myślałem, że będzie mega ciasny, mega nowy i, i, i zrobię w nim dobry rezultat. Tak naprawdę jednak warto było w nim zrobić kilka treningów i, i spróbować, a nawet tego nie zrobiliśmy, ponieważ przed całą podróżą ten kostium odebrałem i no i teraz tak naprawdę byłem na zawodach, a nie w domu.
A gdzieś konsultowałeś z kimś martwy na przykład twój?
Nie, sam po sobie jakoś to ja tam z sobą kotem próbowałem się dogadywać, ale chcieliśmy zrobić trening wspólny, coś tam. Ale... Ale staram się na razie sam, trochę pisałem to z Licisem, bo miał te same słabe punkty jak ja, czyli bardzo silną, bardzo silny dół do kolan i od kolan już mieliśmy problem obydwoje. On miał bynajmniej, ja, ja dalej mam. I pytałem się go mniej więcej co robić, no i powiedział mi mniej więcej jakie ćwiczenia wykonywać. Tylko że na razie nie jestem w stanie ich dokładnie wszystkich idealnie robić, ponieważ jestem w trakcie start startów i mam dużo, dużo zawodów i ciężko mi jest się skupić na, ciężko mi się skupić idealnie na tych, na tych właśnie detalach. My każde zawody tam są właśnie takie, jakby się, jak to powiedzieć, specjalne, no ponieważ przychodzi zawsze mnóstwo ludzi, mnóstwo wiary kibicuje, ludzie przychodzą tylko po to, żeby zobaczyć strongmana, tylko zawody, nic więcej, to nie żaden festiwal, są po prostu tylko zawody strongman i naprawdę ta atmosfera tam jest niesamowita, ponieważ wszyscy krzyczą, wszyscy dopingują, muzyka, te tu, całe naświetlenie, całe, cała muzyka, całe, cały sprzęt grający, to jest no, coś, coś pięknego, coś nie do opisania. Mam nadzieję, że może kiedyś chociaż, nie wiem, w jakimś stopniu, chociaż w jednej dziesiątce, w jednej dziesiątej to do Polski przyjdzie, ale no, zobaczymy.
A jak pod kątem organizacyjnym to wygląda? Pod kątem was, strongmanów, czy to się ciągnie jakoś długo?
Zawody przebiegają bardzo szybko, to znaczy idziemy do jednej konkurencji, kończymy drugą, automatycznie wchodzimy do kolejnej. Ostatnio właśnie jak Marcel był ze mną, to mieliśmy konkurencję oponę i ciągnięcie łańcucha z powrotem. I tak naprawdę ja, ja byłem jedyny, który usiadł na krześle i w miarę tam jeszcze patrzyłem, zaglądałem, co kto robi następny, jak, jak mu wychodzi. Bo reszta, która kończyła, szła wymiotować albo leżeć i umierać w szatni. I dosłownie minutę czy dwie po skończeniu tej konkurencji od razu wchodziliśmy na kolejną, czyli ci, co ledwo stali na nogach, ledwo wychodzili z tej szatni i po prostu się zataczali, tak jakby byli pijani, mieli podnosić kolejną konkurencję, więc dla nich to był dramat. I no naprawdę zawody przebiegają bardzo szybko z tego względu, że ludzie czekają, no bo ludzie przychodzą tylko oglądać to, nie mają żadnych rozrywek dodatkowych, więc organizator też próbuje, żeby to przebiegło bardzo, bardzo szybko.
Będzie można gdzieś to zobaczyć?
Chyba będzie, chyba będzie live, tak mi się wydaje, jak zawsze. To jest mój najstarszy strój. Ja już go raz e, zmniejszałem, ponieważ się rozciągnął. Gdzieś był na mnie bardzo ciasny, przy niższej wadze. No ale wiadomo, to jest, on ma już chyba z pięć lat ten kostium, więc naprawdę no, każdy materiał się z czasem zużyje. Już raz go pani krawcowa mi zmniejszała troszkę i jestem do niego przyzwyczajony. Naprawdę mega dobrze mi się w nim podnosi. Dużo, dużo lepiej niż w tym nowym. Myślę, że gdybym potrenował w tym nowym, więcej czasu, więcej treningów, też byłoby ok, ale na razie, tak, jakby tak jak mówiłem, nie mam czasu na to, żeby to praktykować. Muszę skupić się na, na dźwiganiu, a nie na uczeniu się. Skoro na tych zawodach kostiumy są dozwolone, więc każdy z nich korzysta, każdy z nich będzie korzystać, więc Zawsze jakoś to pomagają.
No sobie.
Przeważnie w ciągu dnia jem śniadanie. Rano, wcześnie. Później już nie jem tak naprawdę nic, ponieważ zawsze dużo, no, bardzo się denerwuję i mam problemy żołądkowe. Albo wymiotuję, albo latam na toaletę, więc no to jest, to jest normalne, każdy różnie przechodzi emocje. A przy tych ciężarach, jeśli masz jakiś dyskomfort w brzuchu, w żołądku, to właśnie dobrze to nie wróży wtedy, więc staram się jeść raz i tak naprawdę z pustym żołądkiem, jak naprawdę startuję. Mam trochę tam energii z tego, z tego pierwszego posiłku i później ewentualnie dojadam jakieś tam owoce, albo jakieś suche wafle ryżowe, albo jakieś witargo piję, carbo i to jest, to jest wszystko, to jest maksimum. Jem potem kolejny posiłek, na przykład po zawodach i to jest moja kolacja, więc naprawdę dwa posiłki tylko w ciągu dnia idą. To jest naprawdę bardzo mało jak na mój organizm. Dzień zawodów jest dla mnie naprawdę wykańczający. Jeśli chodzi, zadanie kostiumu jest takie, by pomógł w dolnej fazie ruchu. U mnie akurat dolna faza jest najlepsza, ponieważ zawsze miałem problem od kolan, ale jeśli go użyję, moja dolna faza jest jeszcze szybsza i wtedy szybciej przechodzę linię kolan i jest mi trochę łatwiej ukończyć to ćwiczenie. Więc no, jeśli jest dozwolony, zawsze go używam. Jest nieco ciężej zrobić skłon, nieco ciężej złapać tą sztangę, ale no, ruch jest zawsze jakiś tam pomocny i, i, i daje jakiś lepszy rezultat. Najgorszy jest skłon w tym kostiumie. Pierwszy, potem już się on ustawi, tu już jest troszkę nieco lżej. Trzymaj.
Raz, dwa, trzy. Hop! Pędzek! Mocno! Dawaj, Mati, do góry! Mocno! Dawaj, mocno góra.
Dawaj, zrobisz to.
Zrobisz to. Lajtowo.
Dawaj! Idziesz!
Ciągnij mocno, góra, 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 dawaj, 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 dawaj! Ajajaj.
Często ci się zdarza atakować jakieś twoje rekordy na treningach?
Znaczy się, jeśli o martwy ciąg, to kilka miesięcy, nie wiem, dwa miesiące temu robiłem, podchodziłem po czterysta, ponieważ miałem taki naprawdę dobry dzień. W ogóle nie planowałem robić rekordu. Planowałem skończyć na trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt i jednak szło bardzo, bardzo lekko, nie czułem tego ciężaru. Mówię, a damy, spróbujemy te czterysta i może się uda. No i akurat się udało, był taki dobry, naprawdę pozytywny dzień. A Jeśli chodzi o, o rekordy, to bardziej robię chyba na zawodach na ten moment, jeśli chodzi o sprzęt. No ponieważ no, no wiadomo, na zawodach mamy dodatkową jakąś tam moc, dodatkową energię, adrenalinę i też no, są takie wymuszenia, ponieważ widzisz, że kto ile robi, chcesz być lepszy, więc, więc dajesz siebie dwa razy więcej lepiej niż na treningu. Już wiadomo, na treningu też się nie opierniczam, daję z siebie, daję z siebie wszystko. Mam dobrych, mam dobrych ludzi, dobrych przyjaciół, dobrych kolegów, którzy mnie wspierają, którzy mnie motywują. Bez nich naprawdę byłoby znacznie, znacznie trudniej, znacznie ciężej. I, i wiem, że te rezultaty, które są teraz, to również ich zasługa. Paski coś tam się sprawdzają. Pierwszy raz z nich robię. Więc zobaczymy.
I widać siłę, co nie?
Dzisiaj będzie test wytrzymałości. <laughs> Więc jak pękną, to będzie reklamacja. Od razu.
A według ciebie teraz kto największy progres zrobił ze wszystkich strongmanów, tak patrząc w perspektywie ostatniego roku?
Dużą niespodzianką jest Marcel? Nie, nie, moim zdaniem Ukrainiec e, Aleksiej Nowikow jest mega dobrym zawodnikiem. Naprawdę rok temu startował w amatorach, w tym roku przyszedł do Ligi Pro i naprawdę wymiata, jest mega, mega dobry. Jest młody, ma dwadzieścia chyba trzy lata na ten moment, więc no, zapowiada się mega, mega fajnie, więc tylko, no wiadomo, w tych, w tych czasach ciężary są tak potężne, więc ciężko jest, ciężko jest cały czas być tym top. Wiadomo, będzie miał swoje pięć minut, każdy ma swoje pięć minut i każdy musi je wykorzystać. Tylko wiadomo, żeby życzę mu jak najwięcej, jak najwięcej zdrowia, bo, bo w tych czasach może stać się wszystko. Naprawdę możemy się zerwać w każdym momencie, więc jak na razie on, no i Martin Slitis moim zdaniem jest mega, mega mocnym zawodnikiem. Rok temu, dwa lata temu Hafthor Bjornsson zrobił potężny przeskok. Naprawdę, gdy ja go pokonywałem w dwa tysiące piętnastym, ja byłem trzeci na Arnoldzie, on był ósmy. W dwa tysiące szesnastym ja byłem czwarty, on był siódmy. I więc... A potem nagle gościu uciekł, nie wiadomo, nie wiadomo co zrobił, przeskoczył nas wszystkich i wygrał, wygrywał wszystkie zawody po kolei, więc no teraz jest zaś, zaś czas dla młodych, nie?
Trochę ciężej zrobiliśmy dzisiaj niż planowaliśmy.
Weź włącz mi
Zrobiliśmy nieco ciężej, ponieważ było to trzysta siedemdziesiąt kilogramów. Myśmy robili trzysta pięćdziesiąt, nie wiem, jakoś tak wyszło. Ciężko mi jest zaplanować jakiś trening tak do przodu i, i robić tak, jak się powinno być, ale nie jest źle. Myślałem, że będzie nieco lżej, ale nie ma tragedii. Teraz zdejmiemy kostium zaraz i zrobimy ćwiczenia dodatkowe. I to będzie na tyle dzisiaj. Jest to rzadko to robimy, to naprawdę dzisiaj jest taki ten trening, że, że jesteś w stanie. Najwięcej kiedyś zrobiłem stąd czterysta trzydzieści na raz z tej wysokości. Ale myślę, że nie wiem, skończymy dzisiaj trzysta dwadzieścia max, maksimum, jaki to jest chyba realne dzisiaj. Nie będziemy za bardzo się szarpać, za tydzień są zawody, więc nie chcę tu przesadzać.
Robiłeś kiedyś trening z Brianem na przykład?
Nie, ale bardzo on chce, ja też chcę, ale jakoś nigdy nie możemy tego do, jakoś dograć, ponieważ to jest daleko dla mnie, to jest dosłownie, nie wiem, dziesięć, więcej, dwanaście godzin lotu z Frankfurtu, więc może się uda kiedyś, zobaczymy, czas pokaże. U mnie to będzie ostatnia seria, zrobię trzy do pięciu powtórzeń i tak zaszaliliśmy w poprzedniej, ponieważ mieliśmy skończyć na trzysta pięćdziesiąt, a nie planowaliśmy, a zrobiliśmy trzysta siedemdziesiąt, więc naprawdę to mi dało już kość, a za bardzo nie chcę się katować, ponieważ mam jeden tydzień do zawodów i to już tak już byłaby przesada, gdybym założył więcej.
Raz, dwa, trzy. Hop.
Mocno, Mateusz.
Dawaj.
Góra.
Dwa. Góra. Trzy.
Góra.
Cztery.
Dwa.
Jeszcze jeden.
Więc jesteśmy po treningu martwego ciągu. Dzisiaj zrobiliśmy nieco ciężej niż planowaliśmy, ponieważ zamiast trzystu pięćdziesięciu zrobiliśmy trzysta siedemdziesiąt kilogramów na dwie serie po dwa powtórzenia. Następnie zrobiliśmy martwy ciąg z wyższego pułapu. To będzie, to będzie na tyle. Ze względu na czas, który nas ogranicza, nie jesteśmy w stanie dzisiaj zrobić reszty ćwiczeń takich dodatkowych na plecy, takich podciągnięć, typu takich kulturystycznych bardziej. Ale jestem zadowolony z treningu. Nie poszło, nie poszło tak źle. szóstego, szóstego lipca zapraszam na, na transmisję. Więcej informacji możecie zdobyć na giants live kropka com. Zapraszam do oglądania i śledzenia. Trzymajcie kciuki.